Akcja!
Dziś zamiast bajki o krasnoludkach opowiem wam, jaka była babcia, kiedy była malutka. Miała krótką sukienkę w czerwone kropki. Nosiła pończoszki, a nie rajstopki.
Po drzewach łaziła, tak jak ty umiesz. Bawiła się w klasy, a nie w gumę.
Skakała przez skakankę 100 razy, 200, 300. Pływała tak jak ryba, bo woda wtedy była czysta.
Jeździła na rowerze, co się nazywał damka, a w zimę szalała na sankach.
Ale przede wszystkim, gdy babcia była mała, to się bez przerwy śmiała. Jeszcze, daję wam słowo, miała buzię gładką i różową.
Wszystkiego najlepszego!
Thank you for filling our lives with love and kindness.
Give us strength, and your smile makes everything better.
For your care, kindness, patience and love, your support.
Thank you for delicious pierogies and cakes and all the stories you shared.
We love you more than words can say, wishing you all the happiness in the world.
To serduszko jest dla babci, to serduszko jest dla dziadka. Bardzo kocham moją babcię, bardzo kocham mego dziadka. Dla nich dzisiaj śpiewam, tańczę i maluję te serduszka. To serduszko dla babuni, to serduszko dla dziadusia. Babciu, dziadku, kochamy was!
Kto ci powie o dawnych latach? Tych lat naoczny świadek. Jak nasz kraj rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Otworzy serce, kieszeń otworzy, podsunie czekoladę. Z twoich sukcesów zawsze się cieszy. Kto? No wiadomo, dziadek.
A jak coś spsocisz, a jak naknocisz, jak trzeba prosić o radę, kto za uszy wyciągnie z biedy? Wiadomo, zawsze dziadek.
Więc wnuki proszą, żeby w kwiaciarni kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma święto, kwiaty dla dziadka. Wiwat, niech żyje dziadek!
Wszystkiego najlepszego!
Thank you, dear Grandma and Grandpa,
for playing games and watching movies.
For all the moments spent with you.
Because of you, the world is more beautiful.
Grandpa, your food tastes like heaven. Your cheesecake dumplings and pork chops are the best.
Grandpa, your jokes always make me laugh. I'd go to the end of the world with you.
We love you.
We love you!
Babciu, to dla ciebie co dzień w górze słonko grzeje. Babciu, kocham cię i przytulać ciebie chcę.
Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękując zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękując zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty.
Dziadku, ty rozbawisz, zawsze wszystko wytłumaczysz. Dziadku, kocham cię i przytulać ciebie chcę.
Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękuję, zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękuję, zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty.
Zdrowiu i miłości oraz wielkiej szczęśliwości żyjcie nam 100 lat. Z wami piękny jest nasz świat.
Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękuję, zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, w sercu dziękuję, zaklaszczmy ja i ty. Dla babci i dla dziadka niech ta muzyka brzmi, z radością zatańczmy ja i ty.
Dear grandparents,
thank you for everything.
And please remember,
we love you to the moon and back.
Happy Grandparents' Day.